Słuchajcie, jesteśmy w Montanie, w mieście Big Sky, w mieście, w miejscowości Big Sky. Jesteśmy gdzieś na szczycie świata, słuchajcie, tak wysoko w górach. A to, co pokazuję, to są jakieś opisy tras, rowero-, tras rowerowych dla tych kolarzy górskich. Kolarzy górskich? Nie, rowerzystów górskich. I pisze, że już ludzie tutaj nie mogą chodzić na piechotę, żeby im nie przeszkadzać. Słuchajcie, tutaj wyciąg jedzie, tam z tyłu. Można przybliżyć. Zaraz tu będzie jechało krzesełko, o. Tutaj mogę też pokazać, o. Tutaj się wjeżdża, ale jakoś nie ma tutaj dużo chętnych na to, y, no, na te szlaki górskie, rowerowe. Tam jest drugi wyciąg, który jest chyba ciut niżej, ale to jest strasznie wysoko, nie wiem, to jest chyba trudne są te trasy. Nie wiem, zaraz tam podejdę i tam pokażę. W ogóle jestem w sandałach, słuchajcie, ja tylko wjechałam tym wyciągiem, nie po to, żeby tutaj chodzić. Zresztą tu nawet nie można chodzić, tutaj tylko jest dla tych rowerzystów. Właśnie pokazuję, jak te trasy wyglądają. Nieźle. O, oni tam takie mają trasy z takimi muldami, mogą sobie podskakiwać do woli. Tutaj jest Soho. Ale tutaj jest, chciałam pokazać, że to jest napis. Tutaj, gdzie jesteśmy, słuchajcie. Big Sky. Tak się nazywa ta miejscowość. O, za bardzo oddaliłam, jeszcze przybliżę. O, jakie tutaj są strasznie wysokie. O, jakiś kolarz. O, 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 o. Zobaczcie. O matko jedyna. O Boże, pojechali. Trochę ich tam przybliżę. O matko święta. Ja uwielbiam takich ludzi obserwować i podziwiać. Naprawdę, podziwiam ich. W ogóle podziwiam wszystkich sportowców. W ogóle podziwiam wszystkich ludzi, co mają taką sprawność fizyczną i takie umią robić takie rzeczy, takie wy-, wy-, taki sport wyczynowy. Znaczy sport wyczynowy to jest profesjonalny, tak? No nie, no ci są. No ale to jest taki sport już ekstremalny, nie? Że to taki byle kto, kto się wszystkiego boi, to tam nie będzie takich rzeczy robił. A... O, fajnie, że ich zobaczyłam, bo ja już myślałam, że tutaj żadni śmiałkowie nie przyjeżdżają, że tam mm, są łatwiejsze trasy przy drugim wyciągu. Tu jest ten wysoki wyciąg, znaczy się na wyższe wzniesienie. A tutaj jeszcze ten. Jeszcze właśnie raz podejdę i pokażę. Popatrzcie, Big Sky Montana. Nie wiem, czemu się nazywa Big Sky. Ma piękne chmury zawsze. Tutaj też są burze z piorunami i deszcz pada w lecie, tak jak w Polsce. Dlatego jest ładnie i zielono. O matko.